Witam. Aukcje Copart nie, to nie tylko aukcje samochodowe. Oczywiście możemy znaleźć tutaj też takie sprzęty. Chciałem Wam dzisiaj pokazać parę motocykli. Na początek mamy Indian Roadmaster. Jest to wersja bardzo ładna, słuchajcie, doświadczyła niestety pożaru. Prawdopodobnie zapalił się garaż czy coś takiego. Auto, mm, motor został troszeczkę nadpalony. Niemniej jednak nie jest uszkodzony strukturalnie, także bardzo fajna sprawa, żeby go naprawić. Popatrzcie sobie sami, jak to wygląda. Pójdziemy dalej. Pokażę Wam parę zabawek. Trzykołowiec. Na ten trzykołowiec Harley'a coś musiało spaść z góry. Numer aukcji możecie sobie zobaczyć. Detale, jeżeli chodzi o ten motor. Bardzo fajna sprawa. Bardzo fajnie się tym jeździ na pewno. Można robić długie trasy. Jest kawałeczek bagażnika. Super rzecz. Honda Cross. To auto, to, ten motor już chyba został sprzedany w tym tygodniu na aukcji, niemniej jednak zawsze możemy zobaczyć sobie detale. dwieście pięćdziesiąt. Na pewno pomyka, jednocylindrowy. Nie wiem, czy dwusuw, czy czterosuw. Eksperci mogą się na pewno wypowiedzieć na ten, na ten temat. Yoshimura. Bardzo sprytna rzecz. Jedną z takich ikon moto, motocykli sportowych jest oczywiście ten motor tutaj. To jest to Hayabusa tysiąc trzysta. Nowe wersje wychodziły w troszeczkę większym silniku, ale popatrzcie na ten. Uszkodzenia są naprawdę niewielkie. Definitywnie jest do odratowania. Próbowałem go zapalić, niestety jest władowana bateria. Honda Shadow. Bardzo fajny auto, bardzo fajny motor, taki miejski do dojeżdżania do pracy. Zgra, zgrabny, szybki, chłodzony cieczą. Super, super sprawa. Honda Goldwing, duży silnik tysiąc osiemset. Może pokażę Wam numer aukcji, będziecie mogli sobie zobaczyć detale, jeżeli będziecie oczywiście chcieć, żebym, wam, żebym mógł, pomógł Wam coś kupić. Nie ma problemu, każdy motor kupujemy. Numer aukcji. Jest to dwa tysiące trzeci rok tak naprawdę, ale definitywnie jeszcze da się coś z niego zrobić. Następny motor, słuchajcie, z tego co widzę, to jest V-Rod, Harley V-Rod, który tu jest rok tego, producent dwa tysiące piętnasty. Nieduże uszkodzenia tak samo.
Pójdźmy dalej. Hondka C B R sześćset. Prawdopodobnie ktoś jeździł na kole i zaliczył świecę. Świeca jest wtedy, kiedy tył dotyka asfaltu. Starszy Harley Davidson Electra Glide. Klasyk absolutny, jeżeli chodzi o motocykle. Jeżeli ktoś myśli o motorze i myśli o klasyku, to prawdopodobnie właśnie jest ten kształt tego właśnie motocykla. Jestem absolutnym fanem, jeżeli chodzi o Ducati. Bardzo uwielbiam te motocykle. Słuchajcie, model Panigale pięć dziewięć pięć z suchym sprzęgłem ma bardzo charakterystycz-, charakterystyczny dźwięk pracy silnika. Dzięki temu swojemu sprzęgłu tutaj. Sprzęgło można zobaczyć, słuchajcie, przez, przez, przez szkło. Super sprawa. dwa tysiące osiemnasty rok, numer aukcji copart kropka com. Wpisa-, wpisujecie ten numer, wszystko wyskoczy. Super Hawk dziewięć dziewięć sześć Honda. Starsza Honda, słuchajcie, ale ona bardzo fajnie na koło jeździ. Wiem, bo jeździłem <laughs> troszeczkę tylko. Oczywiście na autostradzie. W prywatnym, w, w prywatnych odcinkach. Następny Harley Davidson. Tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o klasyki, Harley rządzi. Minusem tych, sam-, tych motorów jest to, że one są chłodzone powietrzem. Trzeba na nie uważać, żeby nie przegrzać, prawda? Triumph. Tak samo taki motor miejski, zgrabny, dosyć szybki, dwucylindrowy. Następny Harley, tak samo Electra Glide, przynajmniej tak wygląda. Tutaj niestety już było grubiej, mam nadzieję, że ktoś to przeżył. B M W K tysiąc sześćset, typowy motor wyprawowy, duży, szybki, dosyć ciężki, ale ten motor ma bardzo dużo bajerów. Ostały się nawet przy nim, zobaczcie, sakwy, czy skrzynki, czy coś takiego, prawda? Numer aukcji Yamaha. Tu bardzo sprytny motorek, niemniej jednak już widać, że mógł upie-, mogło, mogło ucierpieć, yy, yy, mogła ucierpie-, ucierpieć rama. Pójdźmy dalej. Triumph, Harley Davidson, Harley Davidson. Słuchajcie, Ameryka stoi Harley'em. Sami dobrze wiecie, że, że ten motor jest bardzo popularny tutaj. Jeden za drugim, zobaczcie. Harley, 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 Harley. Same Harley'e dookoła. Kawasaki, Harley następny. Tutaj akurat jakiś leży. Wygląda mi na Yamahę.
Numer aukcji dwa tysiące dwunasty rok, Electra Glide. Tu mamy Yamahę w wersji tysiąc dziewięćset V X, Vulcan prawdopodobnie. Motocykle napędzane paskiem bardzo fajne są, bo one mają bardzo cichą pracę podczas jazdy. Nie ma tego klanku od, moto, od łańcucha. Shadow, Honda. Po tych placach, słuchajcie, można chodzić i chodzić i oglądać. Suzuki Boulevard pięćdziesiąt, C T pięćdziesiąt, szesnasty rok, osiemset pojemności. Nie jest to duża pojemność, niemniej jednak do jazdy wystarczająca przy tak niewielkich masach motocykli. Tu mamy dwa tysiące drugi rok V T X tysiąc osiemset. Nie widać za wiele, słuchajcie, uszkodzeń w tym motocyklu. Taki. Na pewno za niewielkie pieniądze. Następny Harley, Yamaha. Tu mamy Yamahę tysiąc trzysta, też niedużo uszkodzoną. Honda Goldwing. Pokażę Wam jeszcze dzisiaj Ferrari jedno. Udało mi się jedno znaleźć. szesnasty czy siedemnasty rok produkcji. Dlaczego, dlaczego byśmy mieli na niego nie popatrzeć?
Tu mamy trzy wisienki na torcie. Maserati Ghibli podwójnie i do tego Ferrari. Ferrari czterysta osiemdziesiąt osiem G T B, szesnasty rok. Bardzo zjawiskowy samochodzik. Jeżeli chodzi o naprawę takich supercarów, jest to ekstremalnie droga sprawa. Nie podziało się tu wiele, za wiele widać. Podłużnice są bardzo delikatne. Piękna maszyna. Popatrzcie tylko na to. Tak niskie auto, że już haczy aż, haczy aż za kamienie. No cóż. Maserati oba. Jeden S Q cztery, drugi Q cztery. Nawet mamy Donut Fork Quattroporte. Bardzo ładne sprzęty.